Cześć, po tej stronie jak zawsze KONKOL i ostatnio przybiliśmy magiczny próg 1000 subskrypcji, za co bardzo Wam dziękuję. A w dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zamontować napęd automatyczny do bramy dwuskrzydłowej. Mogłoby się wydawać, że to jest coś turbo skomplikowanego. Inaczej, nawet ja tak sądziłem. Zawsze jak gdzieś tam trafiłem na jakąś promocję, na taki osprzęt, to nie kupowałem, bo po prostu wiedziałem, że sobie z tym nie poradzę. No i szperając po internecie trafiłem na stronę marki Elektrobim, która szczyci się tym, że ich napędy można zamontować zupełnie samodzielnie i jeżeli zrobimy to zgodnie z instrukcją, to otrzymujemy nawet normalnie dwuletnią gwarancję. No i jak mnie znacie i motto tego kanału, ja chcę sam, ja chcę sam, więc skusiłem się na ich ofertę i na swojej prywatnej posesji, na bramie dwuskrzydłowej zainstalowałem model ETM Fortis 01. Działa już rok bez żadnych problemów, więc przyszedł czas na bramy u rodziców. No ale jak widać, poprzeczka tutaj była postawiona ciut, ciut wyżej. Brama większa, cięższa, szersza. Co za tym idzie, wybraliśmy inny model, ponieważ jest to etm-02, trochę jakby wyższy model z ich linii. No i dodatkowo był tutaj kolejny problem, czyli skrzydło musiało się otwierać szerzej niż 90 stopni, ponieważ musieliśmy tutaj osiągnąć kąt około 110, 115, może 120 stopni. Ale mały spoiler, udało się, dlatego pokażę Wam teraz cały tutaj proces montażu i jak możecie to u siebie zrobić samodzielnie. I żeby nie było, robię to po raz drugi w życiu jako totalny amator z tej dziedziny, więc jak typowy Polak mógłbym się już nazywać ekspertem, <laughs> ale oczywiście żartuję, nie jestem żadnym ekspertem, więc jeżeli coś jest do poprawy, zwróćcie mi uwagę. A myślę, że również jest to ciekawy materiał dla osób, które po prostu chcieliby taki automatyczny napęd samodzielnie zamontować. Także zapraszam do oglądania i zapraszam również do zostawienia łapki w górę, przycisku subskrybuj i zapraszam na materiał. A więc przy tej bramie największym problemem było to, że prawe skrzydło musi nam się otwierać szerzej niż 90 stopni. Dlatego zadzwoniliśmy do firmy Elektrobim i ekspert doradził nam, że z modelem etm-02, który jest w sumie rekomendowany do bramy o takich gabarytach, powinno się to nam udać. A więc zebraliśmy wszystkie niezbędne dane i użyliśmy dedykowanego kalkulatora, na którym sprawdzisz możliwy kąt do uzyskania na Twojej bramie, podając kilka niezbędnych danych, takich jak odległość bramy od zawiasów, odległość na słupkach, czy też długość siłowników. W przypadku tej bramy obliczenia trzeba było wykonać dla każdego skrzydła osobno, ponieważ jedno skrzydło miało się otwierać szerzej, a dodatkowo miało też inny rodzaj zawiasu niż to lewe. Także po upewnieniu się, że wszystko będzie pasować, zamówiliśmy zestaw etm-02 Całość to koszt około 1800 zł brutto i w skład takiego zestawu wchodzą m.in. siłowniki, centrala, lampka sygnalizująca, śruby i mocowania montażowe, czy też dwa piloty. To, czego nie znajdziesz w zestawie, a na pewno będziesz potrzebował, to kilka metrów kabla ziemnego do zasilania siłowników czy też centrali, kilka metrów skrępki do lampki i fotokomórek, peszle lub korytka jakieś, a oprócz tego pewnie wkrętarka, wiertarka, wiertła, pewnie jakiś nożyk, kombinerki i obcęgi. Także przystępujemy do montażu. Pracę rozpoczęliśmy od przygotowania niezbędnego okablowania i montażu samej centrali. Centralę umieściliśmy na płocie, dodatkowo zamontowaliśmy taki mikrodaszek. Mimo że obudowa jest oczywiście hermetyczna, to dodatkowy daszek na pewno jej nie zaszkodzi. Zaś kable doprowadzające umieściliśmy w takich solidnych korytkach w kolorze ciemnym, aby wszystko estetycznie wyglądało. I tutaj uwaga, takie korytko musi być szersze, ponieważ w korycie do samej centrali musiał nam się zmieścić 3 razy kabel ziemny do zasilania oraz 2 razy do siłowników oraz 3 przewody od skrętki do fotokomórek oraz lampki. Kable do siłowników, lampki czy też fotokomórek najlepiej by było puścić już w samym słupku. Niestety w naszym przypadku dawno temu przy montażu bramy te słupki do około połowy zostały wypełnione betonem. Więc u nas ten pomysł nie zdałby egzaminu, ale tutaj ponownie użyliśmy mało widocznego korytka w kolorze czarnym. Po ponownym pomierzeniu, wprowadzeniu wymiarów w kalkulator przystąpiliśmy do montażu siłowników. Zgodnie z tym, co nam wyliczył, w przypadku prawego skrzydła, gdzie zawias wystawał, musieliśmy dołożyć do wartości O. I tutaj wykorzystaliśmy taki kawałek starego profila, aby osiągnąć po prostu maksymalny kąt otwarcia. Należy też pamiętać, żeby siłownik był 40 cm lub wyżej nad ziemią i aby sam siłownik posiadał delikatny spadek w stronę bramy, żeby po prostu woda mogła swobodnie z niego ściekać, czyli po prostu mocowanie na bramie montujemy ciut niżej niż mocowanie na słupku. Jeżeli chodzi o wszystkie wymiary od osi zawiasu, to u każdego oczywiście będą one inne, ale dokładnie pokaże nam je kalkulator po wprowadzeniu wszystkich wymiarów, o które prosi. Przyszła pora na mały test na sucho i tutaj udało nam się osiągnąć zamierzony kąt otwarcia. Także tata zabrał się za przeprowadzenie kabla z zasilaniem na drugą stronę. Oczywiście najlepiej by było mieć to wszystko przygotowane przed samym montażem, A ja zająłem się podłączeniem wszystkiego. Całość robimy zgodnie z instrukcją. Naprawdę nie jest to nic skomplikowanego. Po prostu łączymy kable według schematu. Warto jedynie nadmienić, że mamy dwa osobne wejścia opisane jako motor 1 i motor 2 delay i praktycznie tylko w tym miejscu musimy pomyśleć, które skrzydło podpiąć jako furtka, czyli pierwsze, które będzie nam się otwierać. Cała reszta jest dokładnie jak na schemacie. No i mamy pierwsze uruchomienie. Póki co na roboczo. I zamykanie. Podoba Ci się? Kiedy już widziałem, że wszystko działa prawidłowo, przystąpiłem do montażu fotokomórek i w tym przypadku jedna linia tylko na zewnątrz bramy. Najczęściej przy bramach dwuskrzydłowych powinny być dwie, ale w tym przypadku nie ma możliwości, aby samochód stał wewnątrz bramy, ponieważ sam wjazd, jak i garaż jest po ukosie i trzeba po prostu przejechać przez bramę. I tutaj tak samo jak poprzednio zamontowaliśmy na dodatkowych kątownikach ze względu na to, że przewód nie mógł zostać puszczony w środku słupka. Zamontowałem jedną fotokomórkę, następnie za pomocą lasera wyznaczyłem wysokość dla drugiej, kolejno podpięcie kilku przewodów ze skrętki i tak naprawdę to już wszystko.
Jeszcze gdzieś był? Przed wejściem do domu.
A tutaj mały test fotokomórek. Oczywiście po wykryciu przeszkody skrzydło automatycznie cofa się na pełne otwarcie. Warto też wspomnieć, że na obudowie znajdują się dwa przyciski, dzięki którym bez pilota możemy otworzyć dowolne skrzydło. Oprócz tego standardowo na przycisku drugim mamy funkcję furtki. Wtedy prawe skrzydło zostaje nieruchome i otwiera nam się tylko lewe. Oczywiście możemy zatrzymać w dowolnym momencie. Powtórne kliknięcie zamyka z powrotem. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, zostaw łapkę w górę, komentarz i przycisk subskrybuj. Kolejny krok milowy to 5000 subskrypcji. Możecie mi w tym pomóc. Także zapraszam jeszcze raz do zostawienia subskrypcji i do usłyszenia przy kolejnych odcinkach.